Dzień dobry, drodzy Państwo, witam Państwa serdecznie w kolejnym filmie. Tym razem będzie tak troszkę nostalgicznie, troszkę retro, bo dziś będzie o aparacie, pierwszym aparacie bezlusterkowym, który Olympus wypuścił, a mianowicie o E P jeden. I drodzy Państwo, zanim posądzicie mnie o postradanie zmysłów, że kupiłam kolejny <laughs> aparat, mimo że mam E P L siedem i że mam M pięć Mark trzy, to powiem Państwu, dlaczego zdecydowałam się kupić ten aparat i w jak korzystnej cenie też go dostałam. Zdecydowałam się go, drodzy Państwo, kupić, bo podjęłam też decyzję, że sprzedam swój aparat analogowy. I tutaj jest mój piękny Revu, marka zupełnie nikomu nieznana, jakiś rebranding z Chinona, ale aparat, który ja bardzo, bardzo lubię, który jest super aparatem analogowym. Niemniej jednak, mimo bycia super, od roku leży na półce. Koszt fotografii analogowej jest tak duży, że nie umiem go sobie uza-, uzasadnić. W związku z tym pomyślałam sobie, że jak nabędę drogą kupna aparat, który jest bardzo prosty, który być może ma swoje wyzwania, tak jak aparaty analogowe będą miały, to będzie mi dawał podobną radość. I tak oto w moje oczy na jednym z portali ogłoszeniowych wpadł ten E P jeden. I był on w cenie bardzo korzystnej, ponieważ kosztował dwieście pięćdziesiąt złotych, a był razem z pentaksowym obiektywem i razem z adapterem do tegoż obiektywu. W związku z czym po sprzedaży adapteru i obiektywu ten aparat wyszedł mnie dziewięćdziesiąt złotych, drodzy Państwo. I to był koszt, który gotowa była ponieść, ponieważ wiem, że mam obiektywy do niego, nie muszę nic więcej dokupywać, miałam kartę, mam, y, baterię. Zresztą on przyszedł z baterią i przyszedł z ładowarką z pełnym zestawem. Więc dziewięćdziesiąt złotych jest to maksymalnie dwie rolki filmu mogłabym za to kupić i już nie mogłabym ich wywołać. Stąd też taka decyzja, żeby to był aparat bardzo prosty. Dlaczego mówię, że jest to takie, y, nostalgiczne trochę i, y, retro? Bo ten aparat naprawdę już nie jest aparatem, który, mm, jest zgodny z dzisiejszymi standardami, jeśli chodzi o to, co oferuje technologicznie, plus ten akurat egzemplarz, który ja mam, który ja kupiłam, ma też swoje jakieś tam już zadziorki. Tu, jak Państwo widzicie, ma nieco, y, wgniecioną obudowę. Y, ten, to kółeczko nie działa, y, nie działa w nim też stabilizacja, więc jest bardzo prostą w tym momencie maszyną, która jeszcze ma swoje jakieś tam utrudnienia. I mnie właśnie chyba o te utrudnienia trochę chodziło, bo jednak w fotografii analogowej Najprostsze to nie jest, żeby robić zdjęcia. Trzeba się zastanowić, trzeba ustabilizować własnym ciałem ten aparat. I ja właśnie czegoś takiego chciałam i czegoś takiego szukałam. I teraz, drodzy Państwo, dlaczego bardzo, bardzo polubiłam ten aparat? Bo mam go już od jakiegoś czasu i chodzę sobie z nim w torebce. Jak widzicie Państwo, sparowałam go tutaj z, z moim, jednym z moich ulubionych obiektywów, czyli z T T Artisan dwadzieścia pięć f dwa. I razem wyglądają super, a też stanowią dość kompaktowy zestaw. Nie lekki zestaw, zdecydowanie nie, bo sam aparat jest ciężki i obiektyw też jest ciężki, ale są bardzo fajnym, kompaktowym zestawem. Na pewno są mniejsze niż lustrzanka. Tutaj nawet w porównaniu z tą moją małą lustrzanką z Rewu, to widzicie Państwo, tak czy siak, może Państwa odrobinę oddalę, o, tak czy siak widzicie, że jest mniejszy, obiektyw mniej wystaje, no i zdecydowanie eksploatacyjnie jest dużo, dużo tańszy. Tutaj jeszcze może tak. Ten, ten aparat jest naprawdę lekki i nadal mały yy, w porównaniu z tym, jak niektóre inne potrafią wyglądać, na przykład jakiś Zenit. No więc raz to ten czynnik, że jest to aparat niewielki, jest to aparat bardzo solidnie wykonany, choć już, jak Państwo widzicie, ten design jest taki, no taki właśnie jak był w roku dwa tysiące dziewiątym. Tutaj mamy błyszczący metal, yy, <laughs> taki sobie nawet jeszcze nie szczotkowany do końca, choć może troszkę. Więc te, tego już dzisiaj w nowych aparatach raczej nie spotykamy, więc już mamy taki, takie retro uczucie. Następne retro uczucie jest w momencie, jak ten aparat, e, włączam. Nie wiem, czy było słychać ten dźwięk, może go jeszcze wyłączę. I uwaga, drodzy Państwo, proszę posłuchać tego pięknego dźwięku. Tak właśnie brzmi E P jeden, jak go włączę. I następna taka, takie uczucie super retro, <laughs> pomijając zielony świecący guziczek, to jest takie, takie urocze. To jest, e, ten ekran. Ekran, który można dotykać, oczywiście, że tak, natomiast na aparacie nie zrobi to żadnego, e, wrażenia, ponieważ nie jest dotykowy. Ekran, który jest, ma bardzo niską rozdzielczość i w momencie, kiedy, to Państwu chciałabym pokazać, jak zasłonię obiektyw i zrobi się ciemno, I on będzie próbować cokolwiek pokazać. Och, czy mogę to zakręcić? Chciałabym bardzo. Dobra. Nie wiem, czy Państwo widzicie, jak bardzo on smuży. Czy to będzie tutaj widać? O, teraz powinniście Państwo widzieć, jak ogromnie ten ekran smuży. Widzicie Państwo? To paski takie, taki trochę matrix, który nam tutaj biega po ekranie. No więc to też daje takie uczucie bardzo retro, bo ja wychowywałam się na małych kompaktach, wychowywałam się na małpkach analogowych, a później właśnie na takich kompaktach, których te ekraniki na słońcu nie dawały rady. I ten zakładam, choć słońca jeszcze z nim nie doświadczyłam, że też nie do końca dawać będzie radę, więc będzie to kolejne wyzwanie. Kolejnym wyzwaniem, jaki ma ten aparat, tutaj Państwo widzicie migająca czerwona ikonka, która oznacza, że nie działa stabilizacja. To akurat przeszkadza mi bardzo mało, w analogach w żadnym przecież nie ma stabilizacji, więc nie ma z tym żadnego problemu. Ale kolejna taka bardzo retro rzecz, albo nie wiem właściwie co producent miał na myśli to robiąc, zwróćcie Państwo uwagę, że mamy tutaj cztery przyciski. Ale jeśli miałabym Państwa zapytać, który przycisk co robi, to jest to zagadka. <laughs> I otóż cały ten aparat to taka jedna wielka zagadka, gdzie co znaleźć, gdzie co jest, co co robi. E, wiadomo, że z czasem można się przyzwyczaić, wiadomo, który przycisk za co odpowiada. E, ale jest to też takie, dzisiaj na tych aparatach wszystko jest ładnie opisane, mamy te guziki funkcyjnie nazwane, tutaj jest nazwany jeden guzik funkcyjny, natomiast cztery najważniejsze, czyli przeglądanie zdjęć, wejście do menu i tak dalej, no te nie są w żaden sposób e, opisane. To też taki daje, daje uczucie trochę retro, takiego sprzętu może trochę starszego, który wymaga więcej uwagi i takiej uważności w trakcie jego używania. Co więcej, drodzy Państwo, on, jak Państwo tutaj zobaczycie, jak będę chciała przesunąć sobie, um, o, i to jest kolejna rzecz, tutaj jak naciskam na info, tu się dzieją takie różne rzeczy. Ja bym bardzo chciała Państwu pokazać siatkę autofokusa i nie wiem teraz, jak mam to zrobić. Czas zapisywania jest też całkiem niezły. O, i dopiero teraz mogę robić coś innego. Przejdźmy sobie do takiego najzwyklejszego widoku, może do tego. O, tu chciałam Państwu pokazać właśnie. Proszę zobaczyć, ile mamy tutaj punktów autofokusa. Autofokus swoją drogą działa i to działa całkiem nieźle, ale tych punktów mamy raptem... Ile tu mamy? Trzy u góry, trzy na dole, cztery w środku. Nie, pięć w środku.
Więc jest ich stosunkowo niewiele w, w porównaniu z tym, co mamy obecnie w aparatach. Więc co ja sobie robię tutaj? Mam ustawiony ten punkt autofokusa na środku. I jak mam go ustawiony na środku, tak mogę sobie robić tak, jak robiłam w analogach. Ostrze i zmieniam kompozycję. Ostrze na środku i zmieniam kompozycję. I to daje mi takie też bardzo mocne uczucie retro. Wiadomo, że tutaj mam teraz zamontowany obiektyw manualny, ale robię dokładnie tak samo mając obiektyw manualny, bo przechodzę sobie wtedy tutaj, do tego musiałam dojść, dojść organoleptycznie, że tak się wyrażę, że jak jestem na takiej pozycji wyświetlacza, że na środku mam ten zielony punkt, gdzie autofokus by łapał, to jak nacisnę teraz na OK, to mi przybliży ten środek i mogę ostrzyć. I to y, zdecydowanie mi pomogło. I tutaj mogę sobie ten mój punkt ostrości idealnie uchwycić, później tylko naciskam OK i wracam do y, widoku całego ekranu i mogę zmieniać sobie kompozycję. Więc to też jest takie dość retro, że właśnie kompozycja centralna, może nie centralna, tylko ostrzę na jeden punkt, a później zmieniam sobie kompozycję. Co jeszcze jest w nim dość retro, zwróćcie Państwo uwagę, ile mam tutaj, ile mogę wykonać zdjęć. siedemdziesiąt trzy, a właściwie siedemdziesiąt cztery, bo przed chwilą nacisnęłam spust migawki. I ja mam ustawione to tak, że mam zarówno zdjęcia i rawy, i J P G, tylko dlatego, że jestem po prostu ciekawa, jak się zachowują rawy w tym aparacie. Natomiast siedemdziesiąt cztery klatki to przecież nic innego jak półklatkowiec, czyli taki, jakim był oryginalny na przykład Pen F. Czy ym, były jeszcze te takie mniejsze Pen F E, czy chyba P, czy Pen F T, takie małe, słodkie aparaty y, analogowe, które też były półklatkowcami. I mając tą kartę, działam z nim trochę tak jak z analogiem. Robię te siedemdziesiąt cztery zdjęcia, nie wracam sobie do nich za bardzo. Wiadomo, czasem sobie na nie spojrzę, czy złapałam ostrość, czy nie, ale ym, zrzucam je na komputer dopiero wtedy, jak zapełnię kartę. Kartę znalazłam jakąś starą w szufladzie, która jest dość nieduża, bo ma całe dwa gigabajty, więc do obecnych moich aparatów ich, jej nie używałam. Zakładam, że mam ją z jakiejś właśnie małpki starej. Yy, I ona tutaj sobie siedzi i w zupełności mi wystarcza. Bardzo mi się podobają J P G z niego, bo właśnie J P G z niego mają taki retro klimat. Jeszcze chciałabym się tutaj pobawić ustawieniami, bo tutaj oczywiście mamy super control panel, tak jak we wszystkich, e, Olympusowych aparatach. I tu mogę sobie zmienić te ustawienia, tak jak pokazywałam Państwu w tych filmach na, o symulacjach filmu. Więc póki co robię wszystko, większość czarno-białe, bo jak się zaczęłam nim bawić, to jeszcze robiłam też w kolorze, a teraz już robię wszystko czarno-białe. Zostawiam I S O na auto, bo żeby mieć ziarno, po prostu. Żeby uzyskać sobie ten efekt, e, ziarna, a te stare Olympusy, to one tak jakoś szumią inaczej. Że ja, zwłaszcza jak jest to na czarno-białym zdjęciu, to mi to nie przeszkadza. To, drodzy Państwo, tyle mojego retro rozkminiania. Jeżeli chcielibyście Państwo, żebym, y, nagrała dla Państwa instrukcję jego obsługi, bądź chcielibyście wiedzieć coś więcej o tym aparacie, to on zostaje ze mną. Ja nie zamierzam go w najbliższej przysz-, przyszłości sprzedawać właśnie z tego, z tego względu, ym, o którym Państwu powiedziałam, że mam takie podobne odczucia retro jak przy fotografii analogowej. Wiadomo, że nie te same, bo nie mam tutaj optycznego wizjera, <laughs> ale za to mam dość kiepskiej jakości ekran. To tak w ramach utrudnienia sobie życia. Więc jeśli mielibyście Państwo ochotę dowiedzieć się o nim czegoś więcej, albo ym, chcielibyście, żebym zrobiła takie przejście przez menu, tak jak to robiłam o E P L siedem czy M jeden Mark dwa, to dajcie proszę znać w komentarzach, ja z przyjemnością takie coś nagram, ale myślę, że nagram to z przyjemnością wtedy, kiedy będę wiedziała, że komuś się to do czegokolwiek przyda. A może Państwo macie jakiś aparat, który Wam daje taki retro klimat i który, z którym przyjemnie się Wam obcuje i przyjemnie się robi zdjęcia, dlatego właśnie, że mm, jest starszym aparatem. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę za dziś. Zdjęcia, które część już pewnie leciała w trakcie, a część jeszcze przed Państwem. Te w ramkach to są oryginalne J P G prosto z aparatu. Te bez ramek to jest moja edycja i tutaj ta edycja nie zawsze będzie jakaś wspaniała, bo uczę się nowego programu, więc trochę ćwiczę, <clears throat> przepraszam, trochę ćwiczę na tych plikach. Ym, I tyle, drodzy Państwo. Oczywiście, jeśli możecie, poproszę o kciuka w górę, poproszę o subskrypcję. Do zobaczenia w następnym filmie.